Lubisz komfort w stylu eko? Urządzenia MyCont to naturalny wybór. Teraz bardzo łatwo możesz kontrolować swoje urządzenia, wystarczy tylko posiadać smartfon. Dzięki aplikacji mobilnej MyCont masz możliwość kontrolowania temperatury w pomieszczeniach poprzez sterowanie pompą ciepła, wentylatorami, a także ogrzewaniem podłogowym. Masz pod kontrolą jakość i wilgotność powietrza, gdy swoim smartfonem sterujesz wentylacją i nawilżaczem. Dostosuj smartfonem klimat w swoim basenie, kontrolując pracę osuszaczy powietrza i konwektorów podłogowych. Dodatkowe urządzenia MyCont, takie jak czujniki ruchu, czujnik otwarcia okien lub drzwi, czujnik otwarcia okien lub drzwi, czujnik zalania, syrena alarmowa, termostat grzejnika, Wi-Fi, przekaźnik i wiele innych, zapewnią ochronę i bezpieczeństwo Twojego domu, a także kontrolę nad innymi systemami w domu. Dzięki aplikacji mobilnej MyCont masz możliwość kontrolowania temperatury w pomieszczeniach, sterowania pompą ciepła, wentylatorami oraz ogrzewaniem podłogowym, zaopatrzenia w wodę, ochrony przed powodzią lub pożarem, sterowania oświetleniem i urządzeniami gospodarstwa domowego i wieloma innymi zadaniami. Możesz pokazać swoją obecność w domu, sterując oświetleniem w różnych pokojach. Możesz również aktywować tryb geolokalizacji, jak tylko znajdziesz się w wybranej przez Ciebie strefie w pobliżu domu. System MyCont aktywuje określone urządzenia i przywita Cię razem z MyCont. Dla własnej wygody możesz stworzyć inteligentne scenariusze.